Tutaj my sobie będziemy reagować na takie fajne filmiki, takie bardzo fajne. Wiem, że to było dawno nagrane, ale nieważne, to są satysfakcjonujące filmiki. No i jest bardzo fajnie, jak widzicie. Ogólnie to będę cicho na tym odcinku, żebyście słyszeli coś. I żebym się też skupił troszeczkę. No ale od razu wam mówię, zostawcie suba i like. O, to jest fajne. Zostawcie suba i lajka. No i... No, to jest nowy kanał, więc proszę... Więc proszę, widzu, zasubskrybuj mnie i zalajkuj. Taka ta taktyczna. No, oglądamy. Ja lubię tego typu... Ja lubię tego typu takie filmiki. Przepraszam, że będę się tak tyle odzywał, ale po prostu nie, nie umiem wytrzymać bez. Już wcześniej nagrałem filmik, ale było za głośno, więc... Oczywiście nagram do tego samego momentu, ale nie, bardzo lubię to. Wam też się to podoba? Bo mi to bardzo... O, to jest fajne. Wiem, tutaj nie ma dźwięku, bo to jest takie bezdźwiękowe. Ale później będzie dźwięk. To, to jest tylko ten... O. Oczywiście będę więcej nagrywał. Ale to jest odcinek, który jest taki początkujący. Mam nadzieję, że nie będziecie hejtować, no bo... No, jestem... Nie jestem tak zbytnio doświadczony. Więc jak będę źle nagrywał, no to piszcie w komentarzach, nie hejtujcie. Ogólnie to takie filmiki, jak chcecie więcej, to wystarczy tylko like, subik i no właśnie komentarz. A tym komentarzem jest hashtag nowy, żeby wspierać, żeby wspierać mój nowy kanał. No to proszę, zróbcie to dla mnie. To jest nowy kanał i nie chcę być zawiedziony. Bo tak to będę musiał usunąć ten kanał.
Ale jak widzicie, to bardzo fajnie to jest. Jak, jak słyszycie, jestem troszeczkę zakatarzony. No bo teraz aktualnie... Ale już mamy wolne dzisiaj. To jest plus. Moi rodzice mają dopiero wolne od, od piątku. Ale nie, to jest, to jest fajne. U, przyjemnie uszy. Bardzo fajnie, jak mnie zasubskrybujecie, ale raczej tak nie będzie, no bo żaden widz jeszcze mnie nie lubi. Oczywiście mam własnego Discorda, no i będę zapraszał. No to jak na razie nie w tym momencie. Ale na pewno będę zapraszał do Discorda. Będziecie mnie znajomych mieć. No i dobra, no i to jest na tyle z tego odcinka. Tak więc, no widzowie, to był koniec i pa pa.